Witam Państwa serdecznie w wideo recenzji dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Dzisiaj pokażemy lampkę Xylo. Jest to lampka z firmy italux, model dziewięć siedem cztery zero łamane na jeden W. Tak wygląda ta lampka po złożeniu. Pokażemy, co jest w środku. Na pierwszy rzut oka styropian, jak zwykle. Odłożymy go na bok, bo jest nam niepotrzebny. Teraz zacznijmy tak, może zacznijmy najpierw od tego, co najprostsze, czyli żaróweczka oraz kołki, śrubki i instrukcja montażowa. Odłożymy to na bok, żeby nam nie przeszkadzało. Teraz pokażemy. Dobrze, to jest razem, to jest razem. Eee, najpierw pokażemy mocowanie do ściany. Tylko muszę niestety to rozpakować, więc to chwilę potrwa. Ale myślę, że warto poczekać, bo lampka jest bardzo ładna, już miałem z nią do czynienia. To jest coś takiego. Jeszcze tylko tutaj jest niestety zapakowane. Postaramy się to ładnie przeciąć, żeby tego nie zniszczyć. Udało się. To jest coś takiego. Tu mamy w środku oczywiście kostki, mocowanie do sufitu, kabelki, rzecz oczywista. Teraz jeszcze pokażemy ten klosik tutaj. Jest to klosik, do którego mocuje się ten kryształ, który na końcu dochodzi. Zaraz go pokażemy. On po prostu daje efekt ładnego światła. A tutaj mamy takie coś. Jest to po prostu mocowanie do tego, które, co, co zaraz pokażę po prostu. Zaraz to zapakujemy z powrotem.
Trochę trzeszczy nam ta lampa jak huśtawki w horrorach, ale myślę, że jeszcze chwilę, a właściwie odłożymy to na bok, ja zaraz to sobie spakuję. Bierzemy ostatnią, najważniejszą właściwie rzecz w tej lampce. Jest to coś bardzo ciężkiego. Jest to ten kryształ, który no nadaje tej lampie uroku. Jest to takie szkło z, z takimi bąbelkami w środku. Bardzo piękna rzecz, tylko waży chyba z pięć kilo. Aż dziw, że ta lampka po prostu się nie ugina pod, pod ciężarem tego szkła. Ta lampka Xylo i inne lampki, które są z tej samej serii, dostępne są w naszym sklepie w rewelacyjnej cenie. Są akurat w promocji, więc serdecznie zapraszam do zakupów na stronę w w w kropka kupujesz kropka p l. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.